Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogmasie i dzisiaj chciałabym powiedzieć Wam o najlepszych świątecznych piosenkach i będą to w większości piosenki z tego roku. Chciałabym się skupić na takich nowszych piosenkach, ponieważ w zeszłym roku zrobiłam podobny filmik i, i tam były różne piosenki, większość była już taka trochę starsza. <clears throat> A w tym roku pojawiło się dużo takich nowych piosenek świątecznych, dlatego postanowiłam, że właśnie e, dzisiaj ich przesłucham, przynajmniej jednej e, przesłucham po raz pierwszy i będzie to piosenka Taylor Swift Christmas Tree Farm. E, no i dzisiaj się nawet ubrałam tak troszeczkę bardziej świątecznie, mam taką bluzkę z napisem Cool as Ice i z taką śnieżynką. Nie wiem jak u was, ale u mnie jest dzisiaj naprawdę zimno. Także trzymajcie się cieplutko, zostawcie proszę łapkę w górę, subskrybu- subskrybujcie mój kanał. No i zaczynamy. E, nie słuchałam jeszcze tej piosenki, <clears throat> widziałam tylko teledysk i teledysk to jest tak naprawdę nagrania Taylor z dzieciństwa, właśnie przy choince i to jest bardzo takie słodkie według mnie. Pierwszy raz właśnie miałam okazję zobaczyć, jak Taylor wygląda, jak była mała. No i dzisiaj posłucham po raz pierwszy tej piosenki i powiem wam mniej więcej moją reakcję. Okej, także zaczynamy. Okej, zaczyna się bardzo fajnie i też nie spodziewałam się, szczerze mówiąc, że tak się zaczyna, bo muzyka, początek jest prawie taki, jak wiecie, z jakiegoś filmu, takiego powiedzmy, nie wiem, z lat dwudziestych i też jest taka mniej więcej atmosfera. Też Taylor śpiewa w taki sposób, no i właśnie, no tak jak taka starsza piosenka, powiedzmy, świąteczna się zaczyna. Jest czarno-biała właśnie kadr. Mhm. O i takie typowe dzwoneczki właśnie, super to jest zrobione, że na początku właśnie jest Taylor już taka dorosła i siedzi w samochodzie i później tak właśnie zamyka oczy i tak yy, pokazuje się ta właśnie farma tych choinek, na której podobno Taylor się wychowała. Okej. Okay. To też naprawdę szybka taka muzyka. Mała Taylor jest naprawdę przesłodka. O, no tu mam pieska.
Ale piękny jest ten w ogóle ta farma, ten dom, wszystko takie oświetlone. Oczywiście teraz jeszcze na sankach. Najbardziej mi się właśnie podoba ten moment, jak Taylor jest yy, koło choinki i tam właśnie jest taka ciuchcia, a teraz się tak na huśtawce kręci. Naprawdę mnie ten teledysk jest świetny po prostu. O, teraz jest scena, jak Taylor dostaje gitarę. To był dwudziestego trzeciego listopada i padał u nich śnieg. Także ciekawe. Końcówka już jest taka powtarzalna, ale też... Oj, piszą list do Świętego Mikołaja. Okej. Także ta piosenka myślę, że naprawdę jest świetna według mnie. Pierwszy raz ją słuchałam, naprawdę wrażenie zrobiła na mnie duże. E, Okej. I jeszcze powiem wam o jeszcze dwóch piosenkach, które już e, słyszałam. E, jedna z nich to jest piosenka Little Mix, One I've Been Missing. E, I też jest bardzo fajna, też taka w świątecznym klimacie według mnie, ale też taka, no naprawdę świetna. E, I druga to jest piosenka Katy Perry, Cozy Little Christmas. Ona bodajże w zeszłym roku już ją napisała, już była, ale w tym roku jakby do niej teledysk nakręciła. I też pomyślałam, bo tam właśnie Katy Perry ma taki fajny makijaż, taki typowo świąteczny. I pomyślałam sobie, żeby odtworzyć ten makijaż. E, dajcie znać, co o tym sądzicie.
E, no i na dziś myślę, że to już wszystko. Także powiedziałam właśnie o tych piosenkach. Jeszcze tylko powiem, że właśnie Ariana Grande, w ogóle pewnie wiecie, ma całą płytę świątecznych piosenek, nazywa się Christmas and Chill. Ona już to prawie kilka lat temu była, ale mm, w tym roku jak był koncert Ariany Grande, już ta trzecia, powiedzmy, część tej trasy koncertowej w Ameryce, to właśnie wiem, że Ariana śpiewała piosenki te świąteczne i to naprawdę świetnie wyszło. E, dobrze, także na dziś to już tyle. Zostawcie proszę łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, no i do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Pa!